Jedziemy. Proszę. No weź sobie to. Patrzcie, będzie gol, mówię wam. <laughs> Troll. <laughs> To był trolling pada. To był max trolling ever. Siema, siema, to Vakoss2002, a dzisiaj zagramy w FIFA i znowu kolejne nagranie nieudane. Przed chwilą próbowałem dwa razy nagrać, ale że zaczynam nową serię, to zacznę takim mini specjalikiem. Więc patrzcie, robimy Koreę. Bierzemy sobie jakiś bardzo słaby klub. Na przykład Gwangju FC kontra Kontra Piraci z Korei. I to będzie tak, że spróbujemy jak najwięcej sfaulować. Deszcz! Dobra, i już zaczynamy.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I patrzcie na to. Robimy tak, że puszczamy piłkę macie.
Witamy i zapraszamy.
I patrzcie na to. O, właśnie tak! O to mi chodziło.
Szansa.
Że jak najwięcej sfaulować. Żeby tylko były czerwone kartki.
Ślizgiem próbuje odebrać.
No, nie, już.
No i przejęli w ostatniej chwili. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu.
No jeden faul.
Ach, słupek! Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
Słyszeliście to? On powiedział, aj, słupek!
Rzeczywiście dobre podanie.
Czekajcie. Zarządzanie drużyną i wymienimy go, żebyśmy mieli... O, ten ma. Siung. Macie tego. Słuchajcie. Będzie karny?
Zdecydował się na strzał. Słuszna decyzja arbitra.
Nie to.
Rzut wolny. Zawodnik gra dzisiaj bardzo agresywnie, ma już na swoim koncie żółtą kartkę, więc trener podejmuje decyzję o zmianie.
No. <laughs>
Ale czaruje techniką. Broni jak Transie kapitalna kolejna obrona.
Masz, masz. Albo pokażę wam coś, taki troll. Mogę tu wejść?
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
No ale by oberwał już.
Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Będziemy mieli rzut z autu. Ładne podanie.
Dobra.
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Dobrze. No i dobrze. Turu, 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 uhu.
Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Ui. Jeśli jeszcze będzie gol.
Świetny odbiór na połowie rywala, jest szansa.
No nie. No, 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 no. No. Fauluj koleś, no dobrze. No jeszcze arbiter, koleś, ale głupi arbiter.
Szansa na dośrodkowanie. Sędzia nie gwizdże, chyba będziemy mieli dośrodkowanie.
Jaki koleś, ty?
Nie dał sobie odebrać piłki ślizgiem, ładnie podskoczył. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki.
Znaczy.
No, błąd, strata.
No, trochę opóźnione widzę. Kurczę, fauluj.
Ładne podanie.
Dobrze.
Gramy dalej, ale...
No jaki...
No, to było ostre wejście. Słusznie arbiter temperuje zapędy. Mamy żółtą kartkę.
Dobra. Zarządzanie drużyną, skład.
I na pewno w ten sposób zatrzyma niebezpieczną grę.
Ten. Dobra. A gdzie on jest, ten z drugi żółtą kartką? Dobra.
Miał żółtą kartkę na koncie, cały czas grał bardzo ostro i trener postanowił zdjąć go z boiska. Słusznie, obok bramki.
No i co teraz? No macie.
Wybijają teraz do przodu.
No kurczę, chciałem go sfaulować. Jest taki mocny faul, taki, żeby była czerwona.
Skutecznie dograł do kolegi.
Czego ten arbiter cały czas pokazuje?
Czy to wykorzysta?
No, no niech będzie gol.
Ależ pięknie!
Dla nich szansa, dobra, macie już.
Szansa. Ależ podanie.
No, podejdź.
Przeszedł go bez problemu.
Jest dośrodkowanie. Piłka opuściła boisko i wznowi bramka.
No nie, no weź. Masz. Ui.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Był faul i rzut wolny.
Jest! I co? I co? I co? I co? I co? I co? Nie ma, nie ma.
Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
I dobrze mu tak będzie.
Szansa. Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Od bramki za moment wznowienie gry.
Ej, patrzcie na to. Pere, pe, pere.
Tylko słupek!
<laughs>
No strzela! Aj, nie ma bramki.
Za mocno podszedł pod tę piłkę.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki.
Dobra. All foul, double foul, triple
Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
foul. Nie ma.
Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki.
No co on zrobił? Co?
Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę.
Ale co ja zrobiłem?
Precyzyjne podanie.
No. I ja.
Stracili piłkę.
Ui. No. Widzieliście to? Ale to było głupie jak nic. Patrzcie na to. On podaje tutaj, nie? Weź to. A? Widzieliście, on sobie poszedł po prostu gdzieś tam. Dobra. Nieważne już.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Wrzucił w pole karne. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
Dobrze, był ładny faul, <laughs> ale nie zaliczony.
No, nie dał się zatrzymać ślizgiem.
No weź sobie ją, weź. Masz. Masz, dziękuję.
No, to jest akcja godna powtórzenia.
No.
Ładna wymiana. Czy to wykorzysta?
Nie.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Nie chcę tym sfaulować, żeby była czerwona.
Dobrze uderzył głową. Ach, troszkę za wysoko.
Na pozycję wyszedł znakomicie, ale strzał był już gorszy.
Wyszczel. Poleciało!
No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. I będziemy mieli rzut z autu.
Ale go podkosił! Ja. Ale gleba. No i...
Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Arbiter pokazuje żółtą kartkę, myślę, że słusznie.
Tak, tym bardziej, że nam się gra niepotrzebnie zaostrzyła.
No, pięknie, druga, double.
Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę.
Dobra. Dwie żółte kartki w jednej sekundzie. Rekord. No ale...
Szansa. O, udało mu się ładnie podać. Nieudana akcja. Za moment wznowienie rzutu rożnego.
No szkoda.
Ależ poważna kontuzja po tym brutalnym wejściu.
No i dobrze.
Wygląda na to, że będzie musiał opuścić boisko.
Spoko, dam radę. No nie kulejesz. No dalej.
Kontuzjowany zawodnik opuszcza boisko, jego miejsce zajmie rezerwowy.
Masz. No masz.
A, no akcja palce lizać. Sędzia zakończył pierwszą połowę.
No to super.
Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Jedziemy. A, napastnik! To się nazywa napastnik. Ja chcę sfaulować sędzię, mogę?
Ładnie dograł.
Pięknie. Dalej.
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja?
I co, i co, i co, i co? Czerwona!
Aj, to musi bardzo boleć brutalne wejście.
Za takie zagranie nic innego się nie należało, tylko czerwona kartka.
Sędzia pokazał mu żółty kartonik. Miał szansę na zmianę rezultatu z rzutu wolnego, ale niestety.
Jesteśmy znowu. Dobra.
Chyba muszą jeszcze popracować nad tym elementem na treningach.
Macie? Ui. Dobra, dobra, dobra.
Świetne podanie.
To jest świetny faul.
Sędzia puszcza grę, będzie zagranie w pole karne.
Ja chcę karny strzelić. Dobrze.
Ach, dzisiaj zupełnie nie wychodzą mu te podania. Kolejna strata.
No, się. Ole wślizg. Był niezły. Już prawie każdy tu ma żółtą kartkę.
Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
I psują widowisko.
Sędzia się nie zawahał, pokazuje na 11 metr od bramki rzut karny.
Yeah! Oh yeah! Rzut karny! To się nazywa rzut karny. I to teraz ja uciekam może z bramki. Wow.
Trafia!
Prawie.
Piłka wpada do siatki.
Nie wiem, jak bronić karne. Zupełnie. Ale to nie problem, ponieważ każdy już ma prawie żółtą kartkę, co mnie bardzo cieszy. Dobra. Ui. A to idź, no nie! No po co ty po nią idziesz?
Mocne, wysokie podanie.
Masz. No weź już.
Ja może wejdę do bramki, co? To będzie bardzo dobry pomysł, jak myślisz?
Aj, blisko słupek! Trafił w słup, gol samobójczy.
<laughs> Widzieliście to? To był facepalm forever.
Mamy powtórkę, nie ma wątpliwości, to będzie zapisane jako gol samobójczy.
Patrzcie. Patrzcie.
Niestety będzie tym faktem podłamany.
Słupek? Aj, słupek! <laughs> Oni mnie dobijają.
Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej.
Dobra, muszę kogoś jeszcze sfaulować. Na przykład jego.
Szansa.
Albo tym. Nie, tym nie chcę.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Masz, weź sobie. Masz. Dobrze, dziękuję.
Ach, ale sztuczka techniczna.
Nie chcę go sfaulować.
Sędzia nie przerwał?
I zastosował przywilej korzyści.
To niedobrze wygląda. Chyba będzie zmiana. Świetna technika, duże brawa.
No co ty robisz?
Z trudem podnosił się z boiska, ale już wstał.
Wydaje się, że wszystko będzie w porządku.
Brawo, ależ jest szansa!
No nie chcę cię sfaulować, koleś, ogar.
Ach, świetne wyjście, zdołał wyłuskać piłkę.
Siema.
Tak, bo minimalny...
No to była pechowa interwencja, strzelił swojaka.
Patrzcie na to, patrzcie na to. To epickie, patrzcie. Idę do bramki może. <laughs> Ja dziękuję. Facepalm.
No myślę, że limit pecha już wyczerpali. Kolejny gol samobójczy.
No teraz to już się pogrążyli kompletnie.
No jak to? To nie jest jeszcze maksymalny pech.
Usłyszą chyba co nieco w szatni.
Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest to gol samobójczy.
No weź tą piłkę, ja nie chcę jej, ona jest brzydka.
Nie mogli się spodziewać innego potraktowania.
<laughs> Piłka leży.
Gwizdy kibiców po zagraniu do bramkarza. Ależ teraz znakomicie zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem i przejął piłkę.
Mam pomysł.
Fantastycznie sobie poradził.
No nie, nie chciałam tak. Dobra.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu za
No ja chcę kogoś, kto jeszcze nie ma żółtej kartki.
Dobre rozegranie.
Chcę mieć jak najwięcej żółtych kartek!
Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa.
I co? Jest! Jest! Oh yeah. Może teraz mi się uda. Nawet nie trafił.
Jak on tego nie trafia?
Nie wykorzystać karnego, coś niesamowitego.
Masz. Masz. O, tym! Fauluj!
Dobre, dalekie wybicie. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Nie chcę tego, w tym faulować nie chcę. On tym też nie chce.
Szansa.
Tym też nie chcę. O, jest tym chcę.
O, ładnie to zrobił.
Tym, no dobra. Dobra, dobra.
Dobre, no, nie dał się bramkarz pokonać. Świetne wyczucie.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, odważne wejście.
No nie.
Ależ piękne podanie.
Ależ dał się ograć.
Przechwyt, ale nie opanował. Ależ teraz zaimponował wyszkoleniem technicznym. Ryzykowna, ale udana interwencja. I kolejne znakomite podanie.
Naprawdę dzisiaj cały zespół gra dokładnie.
Przekazał piłkę partnerowi. Gwizdek sędziego, minimalny spalony.
Ui! No dobra, fajnie, że minimalny spalony.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu.
Ej, no kurde. Myślałem, że go sfauluję.
No udało się wymanewrować, wyczuł go bezbłędnie, nie dał się oszukać.
Wspaniała obrona tutaj, widać było jego doświadczenie.
Ej, mogę pobiec z piłką? Mogę. No nie, nie mogę. No chyba mogę. Jest. No to nie chcę.
Szansa.
Ten też nie chce.
No prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Dobra, faulujemy.
Ryzykownie, ale udanie. No nie całkiem tak. Już partner pokazuje się, by można było podać. Oddał piłkę. Czy to wykorzysta?
Dobrze, wykorzystałem to.
Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny.
Dobrze. Cieszę się.
Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania.
Dobra, no znowu uczymy się karnych.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Nie umiem strzelać karnych.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Dobra, faulować jak się da. Dobrze. No jak to? Dobrze. No ja, że.
Sędzia właśnie zakończył ten mecz.
No i fajnie.
Koniec spotkania to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Dobra. Chyba trzeba tego.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli całkowicie rywali.
I pewnie moje statystyki są bardzo słabe.
Nie było wśród nich słabych punktów.
Niestety.
Byliśmy świadkami zapierającego dech w piersiach spotkania.
Dobra, a więc strzał, wow, 10, bramki 5.
Rzadko są takie mecze jak to dzisiejsze spotkanie.
Chodzi mi przejęcie 18, faul 16, oh yeah, to jest bardzo ładny wynik.
Szkoda, że to już koniec. Żegnam się z Państwem, komentował Dariusz Szpakowski.
Żółty, no bardzo ładny wynik. Fajnie. Dobra, powrót do ekranu. I tu był taki fajny, że tak, że o właśnie, coś takiego. Że wolny na przykład, albo ja chcę karny. Ja chcę karny. Ja chcę karny. O właśnie! Karny.
No jedziesz. A, pięknie. Dobra, ja chcę karnego sobie znowu wykonać. O, ale poleciała. No dobra. A więc to był odcinek z FIFA i trzymajcie się.